Unreal Engine. Najlepszy silnik ever. Gra jest na podstawie filmu Teksańska Masakra piłą mechaniczną z lat siedemdziesiątych. Najsik. Travis, Texas. Centralny Teksas, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty chyba trzeci tam był.
Evidence indicates the properties have been period of time. Sheriff Jesus Maldonado refused to give details in the ghoulish case and said only that he did have strong evidence linking the crime to elements outside the state. Area residents have reportedly converged on the cemetery, fearing the remains of relatives have been removed. Suspects are in custody as the investigation.
Tam ktoś jest. Aha. Jakiś typo, okej. Z wąsikiem, bo czemu nie? Pan z wąsikiem. Leatherface, Shadow of Massacre. No, czyli Teksańska Masakra piłą mechaniczną. I moja ulubiona postać na świecie z horrorów, Leatherface. Okej, gramy gościem Explore the Slag, Slag, Slaughterhouse, okej. To jest bardzo niemądre to, co robimy, ale jesteśmy panem z wąsem, więc kto nam zabroni? W tamtych czasach wąsy to prestiż. A prestiż to nadzieja. The Blood. Czyli zginiemy. Widzę krew. To jest demo. To nie jest pełna gra, to jest demo. Ale my tu właśnie prezentujemy teraz demo, my, czyli ja. Czemu powiedziałem o osobie liczby mnogiej? To niepokojące. Widzicie, co, ta, co te gry ze mną robią. Jak na razie ładnie wygląda. Nie mogę się doczekać, aż ta gra będzie pełnometrażowa. Już to od razu mówię, bo Leatherface, to o nim musi być jak najwięcej gier, bo uwielbiam. Bo czemu nie? Hmm, a te miejsca są takie, tak fajnie wiszą, widzicie tą animację? One wszystkie mają taką równą animację. Hop, hop, hop. Okej. Wszystkie wypatroszone oczywiście, bo to rzeźnia. Hello?
Wszystko jest takie brudne i, i to jest fantastyczne właśnie. To jest najfajniej, to jest największy atut teksańskiej masakry, że wszystko jest brudne, takie fajne. Chyba w innych tych kultowych horrorach czegoś takiego, uuu, piła, e, nie było. W Elm Street czegoś takiego na pewno nie było. W piątku trzynastego domek las, to one były czasem zadbane, czasem nie. A tutaj to od początku był konkret taki nietypowy, dlatego to było fajne. No chyba, że się mylę, ale... Hmm. Raczej nie. Ta piła jest taka ładna. Czemu jej nie mogę wziąć? Powinienem ją teraz tak wziąć, zanim taki jeden fajny pan ze skórzaną twarzą ją weźmie za mnie i to będzie niepokojące. Ciekawe mnie, jak wygląda tutaj Leatherface. Chyba się właśnie dowiem. Jak ty trzymałeś tą latarkę dziwnie. A, taki Leatherface, okej. Okay. Jaki dobry. To było piękne tak. O, ty, ja... Uuu. Chodź tutaj. Jestem Leatherface'em, ty mi nic nie zrobisz. Jak on ucieka fajnie. <laughs> Ale tak mu się umarnęło już. Ale go wyrąbało. To było dziwne, że nie piłem tylko tasakiem, ale i tak fajnie, że może, że grałem Leatherface'em. To jest naprawdę fantastyczne. O, teraz to będzie jadka. Te beczki tutaj były? Ja serio przebiegłem aż tyle? Trochę led... Uuu, ale głośne, what the fuck. Trochę Leatherface się nie zgadza. Ja, ja bym chciał zagrać tym Leatherface'em z pierwszej części jeszcze w garniaku i tej pseudo-kobiecej masce. Nie wiem czemu tamten był najbardziej niepokojący według mnie.
It is believed that the indictment is only one of a series to be handed down as special grand jury investigation. Grave robbing in Texas is this hour's top news story. An informant led officers of the Muerto County Sheriff's Department to a cemetery just outside the small rural Texas community of Newt early this morning. Officers there discovered what appeared to be a grisly work of art, the remains of a badly decomposed body wired to a large monument.
Okej.
Hello! I to się nazywa sztuka. Ja, co? Dobra była. To co, gonimy ją, nie? <laughs> Czy już nie będę Leatherface'em? Mi się zawsze podobało, szczególnie tej pierwszej części, jak on tak wymachiwał tą piłą, tak w ten sposób, taki w ogóle niezrozumiały dla mnie, ale dosyć fantastyczny. Ja jedę ścieżką, nara. Bo i tak wrócić na ścieżkę, co to miało być? Ona podbiła tak od... Co to miało być? Najgorsza ucieczka ever. Co? Nie, ja nie chcę. Ty, ta piła jest szybsza od niego. Co tu się dzieje? Łatwo powiedzieć, on jest szybszy. To jest przecież przeciwnik, który potrafi biegać. Czemu ja się czuję, jakbym biegał pod wodą? Animacja jest za szybka. Nie, nie, nie wiem, co się dzieje. Tak jakoś mam takie wrażenie, że jestem trochę wolniejszy niż biegam. Dobra, idziemy ścieżką. Dokąd nas zaprowadzi ścieżka? No to jest pytanie. Tak by the way cały czas on mnie goni, nie? <laughs> Ja spoko, stam, po, po co stamina, po co cokolwiek. Biegniemy. Co nam się może złego stać? Ci prędzej paliwo wysiądzie w tej pile niż <laughs> mnie dogonisz, stary, ej. Dobra, Thomas. To jest Tom, Thomas, Tom, Thomas Hewitt, no. Thomas Hewitt. No... Nie, nie, nie ogląd... Nie, nie ten, nie biorę pod uwagę tego fajnego Leatherface'a z tej innej części. Czy my będziemy w ogóle w domu Leatherface'a? To było fantastyczne, gdyby było wymodelowany dom Leatherface'a. Jezu, ale to było super. Ale jak na razie jesteśmy w jakiejś fabryce. Czy my się bawimy w te remake'i? Wcale cię nie widział. To, to, to jest kurwa niemożliwe, że cię nie widział, nie? Ja w to nie wierzę. O, i takie, a dobra, scena po pięciu sekundach. Masz strasznie dziwną grafikę tego ciała, tak jakbyś miała wszystko zszyte nagle. Znajdź wyjście, okej. O, teraz już nie biegamy. Czy coś ci się stało w nogę? Czy po prostu to jest takie twoje skradanie się jakieś dziwne?
Ale wyglądowo tutaj jest fantastycznie. Ten dym jest świetnie zrobiony, mgła. Graficznie świetnie. No nie postaci. Nie wiem, czemu ta postać jakoś tak nie wygląda realistycznie. Wygląda jak z The Walking Dead tej gry. Tak komiksowo. Wstęp wzbroniony! Czemu tam było po polsku? Co jest? Halo? Cze, b, b, to Polak zrobił tą grę, czy co? Czemu napisał wstęp wzbroniony? Spójrzcie na lewo, na lewo, na lewo, na lewo, na lewo. Wstęp wzbroniony. Co to? Kto stworzył tą grę? Polacy? Nie mam bladego pojęcia, kto zrobił tą grę. Aż, aż mnie to teraz zaciekawiło, nie? Ale to było głośne. Nie, nie. Fajna animacja piły. Brum, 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 brum. Tam też widać wstęp, wstęp wzbroniony. Panie, my jesteśmy w centralnym Teksasie, tu się nie pisze po polsku. <laughs> Teksańska masakra piłą mechaniczną. Fajnie by było, gdyby zrobiono Cegnani. Adam Jarosz, okej, wszystko jasne. Okej, ale jesteśmy w Teksasie, tu się nie pisze po polsku, pamiętajcie. W ogóle jaki on jest smutny, za mało ofiar dzisiaj. Fajnie by było, gdyby zrobiono no, charakter mod Dead by Daylight, no. To, to... Mm. Stefano! Ale fajnie by było, gdybyście jeszcze wzięli na przykład z Mortal Kombat e, wersję Leatherface'a i byście to połączyli w faktyczne e, odzwierciedlenie prawdziwego, teks- prawdziwej teksańskiej masakry piłą mechaniczną, tej pierwszej kultowej części. I jeszcze modele postaci też można skołować i zrobić coś w stylu Piątku trzynastego, taki multiplayer, ale jeszcze na przykład tryb fabularny, byłby fantastycznie według mnie.